Ufam, że także do Ciebie dochodzi ta dość krytyczna informacja o tym, że pornografia zaczyna rozprzestrzeniać się w kręgach coraz młodszych naszych obywateli, a nawet dzieci. Zanim jednak przejdę do refleksji związanej z pornografią, a chcę zaznaczyć na początku, że nie jest ona wyczerpującą analizą, ale próbą pokazania bardzo prostych mechanizmów, chciałbym odnieść się do Ewangelii, tym razem Marka, rozdział 8 od wiersza 27 do 33, w którym to fragmencie Jezus stawia swoim uczniom pytanie, za kogo ludzie mnie uważają. Później to pytanie Jezus stawia wprost swoim uczniom. To pytanie w roku liturgicznym pojawia się wiele razy i ono rzeczywiście jest bardzo ważne z tej racji, że Jezus domaga się od nas uświadomienia sobie, kim On jest i konsekwentnie uporządkowania relacji, jaka zachodzi między Nim a mną. Dlatego, że może zachodzić sytuacja, gdzie mogę traktować Jezusa jako proroka, mogę traktować Jezusa jako pewnego nauczyciela, który ma ewentualnie pewne moralne propozycje, a mogę też odnosić się do Niego i mieć Go za mojego Zbawiciela. I to odniesienie automatycznie porządkuje też świadomość o mnie samym, to znaczy, jeżeli On jest Zbawicielem, to ja jestem ten, który tego zbawienia potrzebuje. W ten sposób ustala się relacja między nami. W tej Ewangelii chodzi właśnie bardzo mocno o te relacje, o te moje odniesienie do Jezusa, aby moje odniesienie do Jezusa było zgodne z prawdą, z tym, kim On rzeczywiście jest i kim rzeczywiście jestem ja. Odnosząc się do tego odniesienia, możemy teraz przejść do najbardziej powszechnej formy, najprostszej formy odniesienia, jaka zachodzi w tym świecie, a mianowicie odniesienia między mężczyzną a kobietą, między kobietą a mężczyzną. Dlatego, że oczywiście tych odniesień jest zdecydowanie więcej, ale ta jest najprostsza i najpierwsza.
I teraz, aby to odniesienie było dojrzałe, to mężczyzna potrzebuje uświadomić sobie, kim jest kobieta, jaka jest jej godność, jaka jest jej misja i zadanie. I automatycznie dzięki temu uświadamia sobie, kim on sam jest, jaka jest jego godność, jakie jest jego zadanie, także w odniesieniu do kobiety. Tak jak powiedziałem wcześniej, tych odniesień jest zdecydowanie więcej, dlatego że mamy także bardzo ważne odniesienie na przykład do pieniądza. I tutaj można by postawić pytanie, co uważasz na temat pieniądza? Czym dla ciebie jest pieniądz? Albo czym dla ciebie są rzeczy materialne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast wracając do tej podstawowej formy odniesienia międzyludzkiej, to znaczy na przykład między mężczyzną a kobietą, to tutaj możemy zauważyć pewien element, który jest coraz bardziej obecny, a mianowicie chęć przeżywania przyjemności. I z tej racji, że to staje się rzeczywistością nadrzędną, dlatego automatycznie ta wartość, to znaczy chęć przeżywania przyjemności, wpływa na rodzaj odniesienia jednego człowieka do drugiego w bardzo szerokim tego słowa znaczeniu. I tutaj rzeczą ciekawą jest fakt, że zawsze tak było, jest i pewnie będzie, iż spotkamy się z sytuacjami, gdzie na przykład jakaś matka z racji swojej naturalnej macierzyńskiej miłości próbuje za wszelką cenę ustrzec swoje dziecko albo swoje dzieci przed wszelką formą nieprzyjemności albo cierpienia. W ten sposób kształtując w nich powoli, powoli właśnie postawę chęci przeżywania przyjemności. I z tej racji, że tak rzeczywiście jest, można zaryzykować hipotezę, że ta naturalna miłość matczyna w jakiejś mierze wpycha młodego człowieka w kontekście przeżywanej seksualności w pornografię. Dlatego, że pornografia służy niczemu innemu jak właśnie przeżywanej niedojrzałej przyjemności z racji odniesienia do drugiej płci. Ta chęć przeżywania przyjemności, która jest bodaj pierwsza, pierwotna, w kontekście pojawiania się popędu seksualnego w pewnym powiązaniu może i coraz częściej okazuje się, tworzy pewien problem.
I te kwestie, o dziwo, mamy też obecną w tym fragmencie Ewangelii, dlatego że po prawidłowej odpowiedzi Piotra, która to została mu dana z góry, ta prawidłowa odpowiedź, mądrość, Chrystus zaczyna mówić o konieczności przeżycia w jego życiu konkretnego cierpienia. I na te informacje Piotr zdaje się reagować jak naturalna matka, który bierze go na bok i mówi mu, że nie daj Bóg, żeby coś takiego miało przyjść na niego. I tutaj padają bardzo drastyczne, ostre, zdecydowane słowa z ust Jezusa. Zejdź mi z oczu, przeciwniku, szatanie. To dla każdego z nas te słowa właśnie mogą być bardzo korzystną nauką, dlatego że nikt z nas nie jest w stanie uniknąć nieprzyjemności, a co więcej cierpienia w swoim życiu. Dokładnie tak będzie także z tymi dziećmi, które w pewnym okresie przez swoje naturalne matki są chronione przed każdą możliwą formą nieprzyjemności i cierpienia. One tak czy inaczej będą w swoim życiu zderzać się z cierpieniem. Dlatego pewną mądrością macierzyńską jest nie tyle chronić swoje dzieci przed nieprzyjemnością i cierpieniem, co wychowywać je do przeżywania tego cierpienia i do dostrzegania w tym konkretnym cierpieniu wartości i wyciągania błogosławionych owoców z tego przeżycia nieprzyjemności czy cierpienia. I tutaj pierwszą, najbardziej fundamentalną formą wprowadzania małego człowieka czy młodego człowieka w trudność, w nieprzyjemność, w cierpienie jest nakłanianie go do coraz bardziej ciężkiej i systematycznej pracy. Oczywiście na miarę możliwości, jaka dana osoba w konkretnym okresie swojego życia przeżywa. To jest właśnie ten moment, jeden prawdopodobnie z wielu, który może mieć decydujący wpływ i który później ma decydujący wpływ na te odniesienie, jakie człowiek ma do drugiego, gdzie drugi postrzegany jest jako ewentualna możliwość osiągania przyjemności.
Z pominięciem godności i wartości tej osoby. Tutaj pojawia się właśnie problem pornografii. W kontekście tej Ewangelii, gdzie rzeczą konieczną jest nieustannie weryfikować tą świadomość, kim jest drugi, jaka jest jego misja, jakie jest jego zadanie. Oczywiście najważniejszym i największą formą tego pytania jest właśnie to pytanie, za kogo ja uważam Jezusa Chrystusa. Pewna dominikanka, siostra z zakonu dominikanek ze Stanów Zjednoczonych, przyszła z bardzo ciekawym, odwróconym pytaniem. Powiedziała ona, że dobrze jest od czasu do czasu pójść do kaplicy i przed Najświętszym Sakramentem postawić Jezusowi pytanie, za kogo Ty mnie uważasz? I obiecuje ona, że każdy, kto to pytanie postawi Jezusowi obecnemu w Najświętszym Sakramencie, na pewno usłyszy i ucieszy się tą odpowiedzią, którą zechce udzielić Jezus.